Zaufanie to hasło, które słyszę szczególnie często, kiedy jeździmy jako CoopTech Hub w tak zwany teren, rozmawiamy z ludźmi, z którymi próbujemy tworzyć chociażby spółdzielnię, gdzie za- zastanawiamy się, jak odbudować tą lokalną gospodarkę po kryzysie i niezwykle często słyszymy, że u nas nie ma tego zaufania, jest problem z zaufaniem, nie ma kapitału społecznego, nie ma z czego budować, lepiej darować sobie te wszystkie transformacje, odbudowy i rozwoje i po prostu stąd wyjechać. Dlatego zastanówmy się na chwilę nad tym, czym jest tak naprawdę to zaufanie i e, chciałbym, żebyśmy razem zakwestionowali to, że nie ma tego zaufania albo że nie możemy go przynajmniej odzyskać. Zaufanie tak w swojej najbardziej podstawowej definicji, jakbyśmy chcieli zastanowić się, czym ono jest, zaufanie to jest po prostu zakład, że wiem, co zrobi druga osoba. A więc ufam, a więc wiem, że jeśli poproszę cię o coś, to ty to zrobisz. Niekoniecznie wiem naprawdę, bo przecież nie mogę przewidzieć przyszłości, dlatego to jest taki trochę zakład z rzeczywistością. Ja przyjmuję, że wiem, co ty zrobisz i dlatego ja będę robić coś. A więc nie można bez tych zakładów w ogóle prowadzić sensownej aktywności gospodarczej, aktywności społecznej, mm, rozwijać jakichś relacji międzyludzkich, no bo muszę przecież zakładać, że wiem, co ty odpowiesz, kiedy ja ci złożę jakąś propozycję, albo że kiedy dogadamy się na coś, to, to rzeczywiście się wydarzy. No i rzeczywiście to zaufanie jest takim podstawowym paliwem, jest czymś, co jest trochę jak powietrze. Oddychamy tym, wydaje nam się niezauważalne, jeśli jest i po prostu przechodzimy do codziennych czynności, ale jak go nie ma, to zastanawiamy się, dlaczego nic nie wychodzi. I Polska istotnie ma problemy z zaufaniem, pora jest to przyznać. I w każdym kolejnym badaniu, które prowadzi chociażby profesor Czapiński, diagnoza społeczna, każda kolejna diagnoza społeczna pokazuje, że jako Polacy i Polki jesteśmy dosyć nieufni. I to nie tylko porównując się z oczywiście liderami tego rankingu, takiego chociażby europejskiego, gdzie widzimy, że takie bardzo socjalne kraje nordyckie zawsze są na samym topie i cechują się bardzo dużym kapitałem społecznym, zaufaniem, ale też bardzo dużą oczywiście równością, bo kierują się tego typu wartościami w rozwoju gospodarczym. Ale tak naprawdę odbiegamy nawet od naszych najbliższych sąsiadów, chociażby Czechów czy Słowaków, którzy też cieszą się dużo większym zaufaniem między sobą. To może wpędzać nas trochę w kompleksy albo właśnie dawać nam takie poczucie niemocy, że nie wiadomo, jak z tego wyjść. Są jednak pewne ścieżki, które, które widać jako takie, takie otwarte drzwi, którymi możemy wyjść z tej trudnej sytuacji. Po pierwsze, Polacy wyróżniają się jednak dosyć pozytywnie swoim poziomem zaufania do nauki i do technologii. Szczególnie dlatego, że po prostu są zdania, że technologia to jest coś, czego intencje da się zrozumieć, że to jest coś, co wezmę, obejrzę, rozumiem, jak to działa. To jest coś, co kojarzy się raczej z modernizacją, z rosnącym dobrobytem, a nie ze spadkiem jakości życia, z jakiegoś rodzaju podstępem. Technologia to coś, co przynosi nam postęp. I to oczywiście, jak ludzie ją wykorzystają, jest trochę inną historią, ale z góry technologię oceniamy raczej tak, jako taką, którą rozumiemy jako samą w sobie. A więc biorąc tą technologię, możemy, możemy przyjść z jakąś ofertą, co do której ludzie będą mieli już zaufanie. Jeśli pokażemy ludziom technologię, która ma w siebie wbudowany dobry model, która otwiera nam drogi do robienia dobrych rzeczy, które ma wbudowane w siebie właśnie takie etyczne intencje, to ludzie tym bardziej chętnie zaufają. Natomiast, co ciekawe, jednocześnie Polacy bardzo ufają organizacjom pozarządowym. Ponad połowa Polaków deklaruje, że organizacje pozarządowe mają ich zaufanie. W dużej mierze dlatego, że jednak działalność taka społecznikowska, powiedzielibyśmy, nie wiąże się z wielką gratyfikacją materialną. Ludzie nie zarabiają w ten sposób dużo, nie ma tutaj specjalnie e, jakichś e, świetnych układów, układzików, na których można zyskać. A więc ci, którzy są w organizacjach pozarządowych, wiemy, że oni są trochę na, zawsze na takiej trudnej pozycji. Z jednej strony albo przyglądają się biznesowi, patrzą mu na ręce, e, uzupełniają jakieś takie luki w tych naszych systemach zabezpieczeń społecznych, albo patrzą na ręce, ręce rządowi i tym bardziej mierzą się często z trudną sytuacją, z niechęcią, z brakiem transparentności. Więc widząc to, że te organizacje społeczne i z drugiej strony technologie są pewnymi ścieżkami do odbudowy zaufania, wiemy już, gdzie szukać tego, te, tych, tych zalążków, żeby budować kapitał społeczny w Polsce. I pytanie jest, jak budować to zaufanie dalej? No bo przyznamy, że go potrzebujemy. Cóż, zaufanie nie jest dane z góry. Wracając do tej początkowej anegdoty, kiedy słyszę właśnie takie historie, nie możemy tego zrobić, bo u nas nie ma do tego zaufania, ja odpowiadam, że to zaufanie nie jest dane wam z góry. Musicie wypracować je dopiero przez czystą praktykę. I to, to, to praksis budowy zaufania polega na tym, że zaprasza się partnerów do stołu, że siada się w otwartych procesach, komunikuje się ludziom, zaprasza się chociażby w miastach, które szukają właśnie nowych spółdzielczych modeli do odbudowy swojej lokalnej gospodarki, zaprasza się do tego organizacje pozarządowe, sieci przedsiębiorców, zaprasza się y, wspólnoty religijne, zaprasza się związki zawodowe, organizacje pracownicze, zaprasza się młodych aktywistów i aktywistki i razem z nimi rozmawia transparentnie, nie w zamkniętych układach, Ale w taki sposób, żeby wytworzyć wspólne zrozumienie, żeby padały jakieś deklaracje, a potem te deklaracje były jakoś spełniane. W ten sposób powstaje rzeczywiście ta taka wartość wymienna, ale potem możemy budować ją dalej. Jeśli firmy przykładowo wysyłają swoich pracowników na wolontariat pracowniczy, czyli poświęcają coś, co mają, mają ekspertów, mają pewien czas tych ekspertów i oddają go w dyspozycję organizacji pozarządowych, to tworzy się swego rodzaju taka waluta wymienna tego zaufania, tej współpracy, która nie musi być wcale oparta o pieniądze. Może być oparta po prostu o wymianę naszego czasu, naszych myśli, o wspólnie składane deklaracje, że pomożemy sobie. W ten sposób na na przykład wolontariacie pracowniczym, na dialogu, na tej realnej partycypacji tworzy się taka pozapieniężna wymiana i ona jest tak naprawdę początkiem tego zaufania. I to zaufanie nigdy nie spadnie jak manna z nieba. Trzeba po prostu wypracować w kolejnych procesach. Ale kiedy siada się, zaczyna o nim rozmawiać, tworzy wspólne projekty i tworzy tą taką przestrzeń współpracy, wspólnej wymiany wartości, to okazuje się, że nagle konkretne osoby zaczynają sobie ufać. I o te konkretne, bardzo precyzyjne relacje opiera się tak naprawdę ta odbudowa zaufania społecznego. Jeśli to będziemy mieli, to będziemy w stanie stworzyć zupełnie inny model dla naszej gospodarki i Polska przeskoczy ten swój problem rozwojowy, z którym mierzy się od tak naprawdę dekad.